Tutaj.
Dobra. Dobra, to Stasiu, robimy hamburgery?
No jak nie? No patelnia już jest gotowa.
To masz, Stasiu, ty będziesz kucharzem.
Nie, daj jemu.
Ty jesteś kucharzem.
Nie, daj jemu.
Ty rób.
Niech się podsmażą.
Ale tutaj ci gula wyskoczyła taka z boku.
No ja wiem o tym.
Billy, co sądzisz o tym gotowaniu?
Aha.
Poradzi sobie Stasiek?
Yy, słuchaj, niech ro, robią swoje, oni bardziej umieją gotować.
Sera zapomniałem, kurczę.
Ale coraz staje teraz.
Na Ewelinę?
No.
Ty lubisz towarzystwo kobiet, nie?
Tak, bardzo lubię.
Ja to dmuchał, kurwa, parę razy już. Czar, czarny spał najebany, a ten smolował. Patrzę, ten śpi, a to nie kurwa kotłuje.
Było tak, Stasiu?
No było, no jak nie. <laughs>
Ewelinę byś dmuchnął?
No jak nie?
Nie.
Nie?
Patykiem chyba, kurwa.
Ja ją prosiłem raz, mówię, weź idź, mówię, masz tu szampon i się wykąp, nie?
Hmm.
Człowiek, jak ona gacie zdjęła, ja myślę, że kurwa zdechnę. Wiesz, jak kobiety śmierdzi, nie? Jak się nie myje.
No.
Tyle czasu.
Kanapkę.
Daj mu zaniosę.
Weź, bo ten kurwa człowieku, zanim się kurwa ruszy, to...
Na kanapkę, dobra. No i chcę.
Daj dla Pretty Womana ten, sałaty trochę.
Masz sałatę.
Akurat nie chcę, no.
No weź jedną sałatkę, kurwa, dobrze. No. Niech oni sobie.
A co, jak masz marskość wątroby, to soli nie możesz nadmiaru, czy jak?
Nie.
Najbardziej sól szkodzi, czy co? Cukier czy sól bardziej?
Sól. Kapusty nie mogę, cebuli nie mogę, przypraw nie mogę.
A denaturat?
To to co innego, nie?
A co to za różnica jest między butelkami a puszkami?
No jest różnica. To bardzo dużo.
Szukasz butelek zamiast puszek?
Tak. Bo w jednym sklepie dają ci po pięćdziesiąt groszy, w drugim po trzydzieści groszy.
Zanieś to schowaj.
No.
A masz swój sklep jakiś taki, gdzie zawsze kupią?
Mam, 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 pewnie, że mam.
Wiedzą, że ty pan Stasio, tak?
Tak, mam swój sklep własny. <laughs> Z Andrzejem to my nigdy się nie kłócimy.
Nie oszukałeś nigdy Andrzeja?
Nie, w życiu nie. Słuchaj, jest jedna zasada. Żoletki dla nas kup.
Co?
Żoletki.
Co kupić?
Żoletki do golenia.
Jak, jak co Adama nie ma, trochę smutno bez Adama, co?
No, smutno, żeby wiedział.
Nie,
Ale Adam i tak ostatnimi czasy nie był taki humorzasty za bardzo, co? Czy może...
faktycznie, nie, no.
Nie, smutno, Adam.
No jak Stasiek A Stasiek mu babę kotłował, to co?
Adama nie ma.
<laughs> Nie był zadowolony, babę.
Ty, no teraz to już czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal, nie?
Słuchaj, co oczy nie widzą, serce nie boli.
Mówię, gówniarzu, gówniarz. Jaki gówniarz, kurwa?
Że kurwa znajdźcie to.
Stary, stary dziadek, nie?
Przecież ja starszy od niego.
Picie to jest życie.
Tak.
Ty jeszcze, Stasiek, mówiłeś, że ty nigdy nie pijesz, jak byłeś młody.
No jak nie piłem?
Kiedyś pił.
No ale mówisz, że jak nie...
Ale mówię, no jak nie?
Ty też byłeś wtedy?
Tak, ja byłem.
Ministrantem?
Tak.
<laughs> Kurwa.
Ile lat miałeś wtedy?
Nie wiem, czyli szesnaście, siedemnaście,
szesnaście lat miałem. No
Jednak
niecałe.
siedemnaście.
kłamałeś, że nie piłeś, jak miałeś od czterdziestego roku życia.
Nie, ja od czternastu lat już walę.
Walił tylko siły dym szedł.
To długo ty byłeś ministrantem?
Ja?
No.
siedem lat prawie.
Kurczę, no to...
No to
No.
Się nie spodziewałbym, serio.
No widzisz.
A Stasiek, ty ile lat byłeś ministrantem?
ja o więcej, więcej, więcej.
Stasiek, Stasiek troszeczkę więcej.
Ponad dziesięć lat byłem.
Tak?
Bo wie, pamiętaj, wino nie może stać. Wino musi leżeć. No ja sobie...
Czyli, że musi być na boku, tak?
Nie.
Leżeć.
No to na boku, no to mówię na boku.
Leżące. No, na boku. A wy dlaczego?
Nie wiem.
No, no to ty taki uczony jesteś i nie wiesz dlaczego.
No.
Nie wiem, no.
No, bo by się zmarnowało, żeby stało.
Nie, my ze Stasiem tylko raz mieliśmy zwarcie.
Teraz już luz.
No jak nie?
No to każdemu się zdarza, kurde, mieć zwarcie ze sobą.
No patrz. Chodź tu, mordo. To jest mój dobry przyjaciel, bo go znam.
No, chuj tam pijemy.
Stasiek, nie przeklinaj. Także jutro pany.
Tak?
Sprzątanie delikatne.
Nie będziesz sprzątał?
To ma tak być. Nie.
To ma tak być?
Ma tak być.
Się na ci nie zbliżam.
Tu jest.
No to tu ją tutaj.
Puść. Da.
Nie puść. Włóż tu.
Puść, ja schowam.
Ty lepiej nie chowaj, bo ty schowasz, to tu kurwa i tego nie znajdziesz w niczym. Ale nie.
Czego? Śmieci nie chcesz, żeby ci zabierali?
Nie. Stąd nie.
U, u Prytiego to chłopie <laughs> musi być porządek.
Nie pozwalasz?
No. Akurat nie. Pewnie za duży koszt i nie chce.
Jak za duży koszt, kurwa, już ja bym zapłacił, chuj tam.
Słuchaj! Piona.
Pretty całe życie.
Piona.
Nie, mordeczko, kochana moja?
Piona. Tak jest.
Pretty jest pretty.
Stasiu! Stasiu, robota jest, ty. Słyszysz?
Jest robota. Słyszysz?
Stasiu. Co tam, chłopaki?
Nic tam.
O kurwa, co ci się stało?
O kurwa, jebnęło.
O co?
Krawężnik.
Się wyjebałeś?
No.
Gdzie?
Na mieście.
Duchu ci nie zajebał?
Nie.
Nie, nie, nie. No widzimy.
Czekaj, się wysram, kurwa.
No to ruchy zagęszczaj.
Się wysram.
Co, posprząta...
Się wysrać, kurwa, musiałem.
Posprząt... A, myślałem, że spierdoliłeś już.
No co ty?
Szkło oddzielnie, plastik oddzielnie. Od razu idzie to.
Ej.
Spokojnie. Dobra, dziękuję.
No.
Dzięki.
Ja później jeszcze przyjdę, to ten. To jeszcze...
Dobra, w porządku.
O. Ja tu się chłopie pół dnia napierdalałem. Tylko ty pojechałeś, nie?
No. To jest papier. To nie jest plastik.
A to papier.
To plastik, to papier, papier, papier został.
Przepraszam. Wszystko, wszystko się zrobi.
Masz, trzymaj. Ty. Podzielicie się razem, nie?
No spokojnie, no zawsze.
Mam nadzieję, że go nie muszę kurwa ganiać.
O. Dawaj tamten.
Ciężki?
O kurwa. Jeba.
<laughs>
Się zajęli sprzątaniem.
Co to jest do chuja?
Śmieci.
No. Co mnie nagrywasz, kurwa?
O, i drugi.
Kasę najpierw dawaj mnie. No ba.
Każdy jeden worek pięć złotych. Śmieci.
Się chyba pojebało. Ja dużo nie chcę.
A ile ty kurwa chcesz tych pieniędzy?
dziesięć złotych. No na, no nalewkę.
A na co?
Ty, kupię ci wiśniowe, ale na raz ją walniesz.
Dobra, nie.
Gdzie na...
A co ci się stało w oko?
Bo się wyjebałem.
Kurwa, Robert ci nie zajebał przypadkiem?
Nie.
Nie, kurwa, o krawężnik jebnęłem.
Czarny, czarny, czarny siedzi, a to nie kurwa rucha. <laughs>
O, to co ja zrobię? Dobra.
Jedź jeden worek załaduj, kurwa.
Za załadujesz. Sam siebie. Na razie nie będę sprzątał. Mam czas.
No,
Ale ja mam czas na wszystko.
no ale ja nie mam czasu.
A, a to mnie to nie interesuje. To mnie nie interesuje. Dobrze, że kupiłeś nalewkę.
Ja mam swoje punkty.
Ja mam studia.
Tak, ma studia, kurwa.
No, jak nie?
W Stradunach chyba, kurwa.
No to sprytny chłopina.
W Stradunach chyba skończyłeś, kurwa.
To jednak duchu zostajesz na wościach trochę dłużej?
No troszeczkę.
Na, na denatce będziesz cisnął cały czas, czy jak?
Co?
Na denatce będziesz cisnął? To wątrobą to najlepiej dynks wchodzi.
Nie, denaturatu akurat nie piję.
Dobra, no spoko.
Rafał, była rozmowa? Lepiej.
Daj mi, kurwa, dychę.
Siema.
Jedzonka przyniosłem.
No i Gucio, kurwa.
To dobrze.
Tylko że to nie dla ciebie, bo tam jest cebula.
A to nie, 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 nie.
Placki z cebulą ziemniaczane.
A to nie, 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 nie.
Chcesz?
Akurat dzisiaj zmieniłem skarpety, nie? I ściągnąłem buty, no tak.
Ale tylko na pięć minut.
Nie, serio ci mówię. Nie, zmieniłem skarpety po prostu, wiesz.
Bo akurat tak trzeba było. Ja nie będę tego sprzątał.
Dobra, to ja mam fuchę dla ciebie, słuchaj.
Tak? Yy, jaką mówisz?
Nie musisz puszek iść zbierać dzisiaj. I za każdy jeden worek plastiku stąd nazbierany dam ci pięć złotych.
Tak?
No.
Ja nie rady.
Dasz, no i kurwa, wolisz całe po śmietnikach chodzić całe miasto, a, a tak to uzbierasz trzy worki i już będziesz miał piętnaście złotych. No jak nie dasz rady?
No nie.
Tutaj jest otwarcie.
Czekaj. Z tej strony.
Tam gdzie czerwony ten pypek jest. Ty daltonistą jesteś?
Yy, pewnie tak.
Tutaj.
Pewnie tak. Weź wynajmij kogoś.
Masz, tam o idź. Ja nie będę nikogo wynajmował, to jest twoje miejsce i tu nikt nie będzie do ciebie sprzątał.
Daj mi spokój. Ja jest.
No jak nie będziesz zbierał?
No nie będę.
Czemu?
Bo nie dam rady.
Wolisz tak po rejonach pochodzić?
Tak.
I puszki pozbierać?
O właśnie.
A nie, a nie jest ciężko do śmietnika wejść, wyciągnąć coś do śmietnika?
To nie jest ciężko, bo to jest moje zajęcie, nie? Kogoś wynajmij czy coś, bo ja nie dam rady. Ja idę stąd.
Co jest?
Cześć, grubas.
No to jest żeliwo.
Nie, to jest żelazo.
No to chyba to samo. Nie?
Wczoraj kurwa sam nazbierałem cztery wory.
Jak ten czerwony nos czujesz?
Hmm.
Kiedy do roboty? Jutro poniedziałek jest, to czas się ogarnąć.
No, u niego mm, albo zaraz.
A ty, Robert, kiedy się ogarniesz? Jutro poniedziałek.
No ja wiem, dla mnie to jest minut osiem, to wiesz.
Co, tutaj zostajesz?
A przez dwa dni, góra dwa dni, nie? Twierdzi w Białymstoku, nie?
No.
Że mam raka krtani.
Kiedy?
W Białymstoku, siedziałem co miesiąc temu, nie?
Ale... Jak raka krtani?
Wyszedłem. No mam normalnie to jo.
Odpalenia?
Dla... Nie, żeby nikt nie krzyczał, bo wiesz, tu krzyknie, to ja mówię głośno też.
Mm. A palisz zielone?
Zioło?
No.
Nie.
Nie? A dynks?
Nie.
Nie no powiedz szczerze, walisz dynks, bo i tak będzie kurwa się dowiem po czasie.
A to, to tak.
Tak? A nie, ile masz lat?
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. Bili twoje spojrzenie ostatnio, to mnie trochę...
Tak, tak to jest, tej.
Kierownik budowy jestem. Dobra, masz dwie, dy dwie dychy.
Nie trzeba.
Co nie trzeba, kurwa. Już się tak nie unoś honorem, kurwa.
Dzięki.
Dla kucharza przyniosłem od widza.
O, to dobrze.
A co więcej?
I tu ciuchy są jeszcze.
Ty, a do jedzenia nic nie masz, nie?
No i...
Idź kup coś do jedzenia, kurwa.
Billy, chodź, się przebieramy.
Ja mam koszulkę, nie?
Chodź, tutaj ten.
Byle chodź tu, kurwy synu, chodź łajzo.
Pryci.
No twoja żona przyszła. Była, tak?
Ja nie ma. No było cię.
Ale ona niedźwiecka, tak samo jak to ile lat temu z nią byłeś?
O trzynaście lat.
Zdradzała cię?
No jak nie, jak tak?
A ty ją zdradzałeś?
No jak nie, a co ja? <laughs> Będę gorszy?
Ona też kiedyś ze mną chciała być, nie?
Wiolo.
Ja do niej mówię, nie, Danka, dziękuję, mówię, ale nie skorzystam, nie?
Tatuś, dałem go.
Co tak wysyłasz cały czas z czerwonego nosa? Po wszystko.
Jak cały czas, żeby się ruszał.
Woli?
Kurwa!
Co on robi?
To nie jest, nic się nie stało.
Wysypisko, ale będzie San Francisco?
No.
No.
A Coca-Cola z dynksem to jak?
No najlepsza.
Tu dwa plecaki masz, patrzę.
Dwa, cztery już mam.
Głodny jesteś?
No, coś bym akurat zjadł, nie?
A z kurwami to trzeba walczyć. Bo no,
I jak oceniacie posiłek w skali od jednego do dziesięciu?
Bardzo dobry.
Ja nie ja akurat nie potrafię, nie?
A ty? W skali od jednego do dziesięciu?
Ale...
No ale jest dobre.
Tak, aż chce się jeść?
ale od skali.
Od skali do dziesięciu. <laughs>
Ja...
Nie, widzowie lubią denaturat.
A, oczy nie widzą, sercu lżej.
Serce nie boli.
S Z M K wpłacił cztery złote. Kochani aktorzy, powiedzcie proszę, dajcie łapkę w górę. Jesteście najlepsi aktorzy. Stasiu Gwiazda Świata.